Cześć, jestem Kapral i tak jest, udało nam się wbić dwadzieścia jeden tysięcy pucharków Brawl Stars. No i w dzisiejszym filmie pokażę wam gierkę, w której właśnie udało nam się wbić te dwadzieścia jeden tysięcy, a następnie otworzymy sobie aż cztery megaboxy, no i możliwe, że także kilka big boxów, ale to jeszcze zobaczymy, więc jeżeli film wam się spodoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, no i zasubskrybujcie ten kanał razem z dzwoneczkiem, by nie ominęły was kolejne materiały. No i my już tutaj dajemy sobie na dziennik bitew i tak w ogóle to wbijałem to z moim widzem Madboyem, także pozdro. E, Graliśmy tutaj e, Duo Showdown na tej nowej mapie, bo w ogóle teraz właśnie e, jest dużo tych nowych map na Showdownie. E, No, mieliśmy naprawdę dobry początek. On tutaj grał w ogóle Surge'em. E, Mieliśmy dobry początek, bo mieliśmy, wiadomo, dużo skrzynek. Od razu tutaj na starcie mieliśmy e, dużo Power Cubesów. Tutaj w ogóle Dynamike wskoczył i chyba w- właśnie nam się go udało pokonać. No ja tutaj e, udało mi się przeżyć. Zebraliśmy te cubesy. No na początku mieliśmy dobrą sytuację, tylko tutaj właśnie e, od razu zginąłem od tego Spike'a. E, no musieliśmy na nich e, uważać. E, Madboy tam się wycofał. E, tutaj co tu się działo? No tam się w ogóle właśnie też przenieśli e, te roboty na inne mapy, i też jak mogliście zauważyć, bo też się trochę zmieniło, że te roboty też są na takich y, innych mapach już do, dostępne, na takich, gdzie nie były. I tutaj zobaczcie, Madboy tutaj mi się wydaje, że no tak bardzo za agresywnie podjechał i tutaj y, Spike go zabił, zebrał te cubesy i oni już tutaj mieli osiem power cubesów. Ja tutaj już no nie chciałem z nimi walczyć, bo tak naprawdę wtedy wystarczyłoby nam y, drugie miejsce, a tutaj widzicie, że były jeszcze cztery zespoły razem z nami, więc my się już tutaj zaczęliśmy kampić, żeby tutaj nic nie zmaścić i zobaczcie, tamci też się kampili i tutaj m- tak naprawdę zależało od farta, ponieważ zauważcie, że oni właśnie e, zaczęli ich atakować, a nie nas, więc nam się tutaj udało. E, no i właśnie wtedy już tak naprawdę e, tutaj wysłaliśmy te emotki, bo już było to dwadzieścia jeden tysięcy. E, no my tutaj zginęliśmy, chcieliśmy się jeszcze zateamować, ale tutaj jeszcze ten usta miał ten Star Power. E, No i właśnie zajęliśmy drugie miejsce, no i wbiłem dwadzieścia jeden tysięcy. Teraz kupimy sobie tą trzecią ofertę za trzy tysiące Star Pointsów, bo też nie chcę y, marnować wszystkich Star Pointsów na te oferty, bo naprawdę jakby mi w ogóle nic nie wyleciało, to bym no dużo stracił. Także y, kupujemy tylko te dwa megaboxy, y, więc zostawcie łapkę w górę, no i my lecimy. Pierwszy megabox, więc otwieramy i sześć rzeczy, dwieście dwanaście monet. Dobra, nice, mamy sześć rzeczy. Kiełek, Gale, Spike, Sandy, Bea. No i teraz może, a nie, niestety mamy Star Power. E, pozycja obronna jest to Star Power do Bibi, no ale zawsze coś przynajmniej. E, także lecimy z kolejnym pięć rzeczy, więc no tutaj e, niestety w ogóle nic nie mamy. Same punkty mocy.
Lecimy z kolejnymi dwoma megaboxami i tak sobie pomyślałem, że może jak wbiję trzydziesty poziom tutaj karnetu, to sobie kupimy karnet na filmie, odbierzemy sobie nową postać i też zrobimy sobie duży opening z tych wszystkich skrzynek w karnecie. Myślę, że to by było też ciekawe, ale teraz y, otworzymy sobie tego jednego megaboxa z karnetu, a później też z Alei Pucharów za dwadzieścia jeden tysięcy pucharów, y, za to, że mi się to udało wbić. Y, także otwieramy megaboxa, no i może będzie sześć rzeczy, zobaczmy. Cztery rzeczy, ty pierwszy raz mam cztery rzeczy, ale to właśnie chyba nic mi nie wyleci. Mamy przynajmniej podwajać żetonów, także y, zawsze coś. I teraz y, jeszcze mamy megaboxa w Alei Pucharów. Idziemy tam, no i go sobie otwieramy. Może będzie sześć rzeczy, no mam nadzieję. Nie no, pięć rzeczy jest, więc znowu nic, znowu nic nie mamy. Yy, nawet żadnego podwajacza. Więc ja się z wami żegnam. Jeżeli dotrwaliście do końca, to nie wiem, napiszcie w komentarzu yy, koniec. Napiszcie w komentarzu koniec, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. No i cześć!